Hej studencie! No i są przed tobą wakacje. Dla niektórych, wiesz, trochę za długie, dla innych zdecydowanie, ale to zdecydowanie za krótkie, czas totalnej raby. Czy może, no nie wiem, pisania pracy dyplomowej.
Mhm.
A może ostra charówka, żeby wreszcie coś odłożyć, jakąś kasę zarobić. Mamy tu dzisiaj taki fajny artykuł z Magister na 5 i on krok po kroku pokazuje, jak wycisnąć z tego letniego czasu absolutne maksimum.
Dokładnie.
Żadnej nudy obiecuję, same konkrety. No to co, zaczynamy planowanie twoich najlepszych wakacji ever.
Właśnie, świetny plan. Bo te wakacje to jest coś więcej niż tylko, wiesz, przerwa od zajęć. Autor tego materiału, o którym mówisz, sugeruje, że to może być jeden z absolutnie kluczowych momentów w życiu. Prawdziwy fundament pod przyszłość.
Fundament, mocne słowo.
Tak. Bo jeśli podejdziesz do tego czasu świadomie, z jakimś planem, to efekty mogą procentować przez lata. Naprawdę. Sprawdźmy więc, jak to zrobić mądrze, ale też, no, z przyjemnością, nie? Bo to w końcu wakacje.
No dobra, dobra. Rozkładamy to na czynniki pierwsze. Co konkretnie radzi autor tego artykułu, żeby te cenne miesiące wolnego, no nie wiem, nie przeleciały ci między palcami jak piasek na plaży, gdzieś tam w Mielnie czy Sopocie?
Znaczy, wiesz, samo Mielno to może nie najlepszy przykład produktywności, <laughs> ale rozumiem, co masz na myśli.
<laughs> Haha, no dobra. Ale artykuł mocno akcentuje to, prawdopodobnie najdłuższy ciągły okres wolnego, jaki w ogóle będziesz mieć w życiu. Serio. Potem praca, rodzina, inne obowiązki. Brzmi trochę jak groźba, nie? Ale chyba warto to docenić.
Dokładnie, myślę, że to jest kluczowe. Chodzi o perspektywę, o budowanie doświadczeń, no i kapitału na przyszłość w szerokim sensie. Autor nie bez powodu nazywa ten czas fundamentem. Umiejętność świadomego zarządzania czasem, której nauczysz się teraz, zaprocentuje później. To jest po prostu czysta inwestycja w siebie.
Okej, inwestycja w siebie brzmi dobrze. Ale zanim zaczniemy inwestować, to ile właściwie trwają te mityczne studenckie wakacje? Bo to chyba nie jest takie oczywiste.
No właśnie, tu różnie bywa. Świeżo upieczony maturzysta, który dopiero idzie na studia, to ma prawdziwe Eldorado. Wolne, no praktycznie od maja, czerwca aż do października.
Luksus. A studenci? Ci już w trakcie. Stacjonarni, zaoczni?
Zazwyczaj jest to okres od powiedzmy końca czerwca do początku października. Ale jest jeden warunek.
Jaki? Domyślam się. Sesja.
Bingo. Sesja zdana w pierwszym terminie. Kluczowa rada z artykułu i chyba najważniejsza. Ucz się systematycznie przez cały rok, żeby wszystko pozaliczać od razu w czerwcu.
Czyli zero poprawek we wrześniu równa się najdłuższe możliwe wakacje. Proste.
Dokładnie tak. To najprostszy sposób, żeby sobie ten czas wydłużyć.
A słyszałem, że są też inne sposoby. Dla ambitnych. Tekst coś podsuwa.
Tak, jest taka sugestia, trochę proaktywna. Autor pyta, próbowałeś może pogadać z wykładowcami o wcześniejszych terminach egzaminów? Czasem, wiesz, da się coś ugrać. Można się pozytywnie zaskoczyć. Nie zawsze, ale warto spróbować.
Okej. Czyli plan jest taki, zaliczamy wszystko jak najszybciej, ale zaraz. Słyszę już ten głosik w głowie studenta. Chwila, moment, ja muszę odpocząć po tej sesji. No i słusznie.
Jasne, jasne, odpoczynek jest absolutnie kluczowy. Autor artykułu też to rozumie, sam pewnie odpoczywa, ale radzi, żeby nie wypadać z rytmu.
Co to znaczy nie wypadać z rytmu?
Żeby zostać w grze, jak to ujmuje, nie marnować całego potencjału na, cytuję luźno, zalewanie potencjału kolejnym harnasiem o 6 rano.
Mocne. Ale coś w tym jest. Wypoczęty umysł to przecież kopalnia pomysłów.
Dokładnie, tu chodzi o znalezienie złotego środka, balansu. Odpoczynek jest niezbędny, regeneracja musi być, ale takie całkowite odpuszczenie na kilka miesięcy może, utrudnić powrót do obowiązków jesienią. Ten start w październiku bywa wtedy bolesny.
Czyli co, trochę relaksu, a trochę działania?
Tak, dobrze jest połączyć relaks z czymś, co cię rozwija, nawet jeśli to są jakieś drobne działania, małe projekty. No dobra, ale co jeśli, wiesz, jakieś studenckie sprawy wiszą nad głową? Nie każdy ma czystą kartę na start wakacji.
No właśnie. Artykuł ma na to gotowe scenariusze. Załóżmy, że masz do napisania pracę dyplomową w wakacje, bo bronisz się we wrześniu. Co wtedy?
Jaka jest rada?
Rada jest jedna, złota, chociaż może brzmi trochę hardkorowo na początku. Uwaga. Napisz ją w tydzień na samym początku lata. Serio.
W tydzień? Całą pracę?
No, może niekoniecznie całą, ale ten główny zrąb. Chodzi o to, żeby zrobić to zanim na dobre wkręcisz się w wakacyjny luz, plażę, może jakąś letnią miłość albo super ofertę stażu.
Mhm, rozumiem. To jest strategia minimalizowania ryzyka. Wakacje są pełne pokus, rozpraszaczy. Łatwo odłożyć pisanie na później, które magicznie, nigdy nie nadchodzi. Albo nadchodzi za późno.
Znamy to.
Lepiej mieć ten największy ciężar z głowy od razu. Zgadzam się.
Dobra. Kolejny scenariusz, trochę mniej typowy, ale ważny. A jeśli pojawił się problem z plagiatem w pracy? Praca wróciła z systemu, wskaźniki są za wysokie. Co robić?
No właśnie. Co radzi autor? Poprawiać od razu.
Tu rada jest dość zaskakująca, wręcz przewrotna. Nie poprawiaj fragmentów od razu.
Jak to? Dlaczego?
Według autora Lepiej poczekać z tym do tygodnia, może dwóch, przed ostatecznym terminem oddania poprawionej pracy.
Ciekawa teoria, jak to tłumaczy?
Tłumaczy to specyfiką działania jednolitego systemu antyplagiatowego, w skrócie JEISA. Podobno ten system i jego bazy danych są ciągle aktualizowane i zbyt wcześnie poprawiona praca, która, wiesz, leży sobie w systemie przez kilka tygodni wakacji, może teoretycznie znów złapać jakiś wysoki wskaźnik w nowo dodanych fragmentach przy kolejnym sprawdzeniu.
Aha, czyli chodzi o to, żeby minimalizować ryzyko fałszywego alarmu tuż przed obroną.
Coś w tym stylu. Autor sugeruje, że bezpieczniejsze jest wprowadzić ostateczne poprawki tuż przed złożeniem, na świeżo.
Okej, to jest jakaś strategia, warto pewnie skonsultować to też z promotorem, ale rada ciekawa.
Dobra, a najczęstszy chyba problem? Poprawki we wrześniu, egzaminy poprawkowe, koniec wakacji.
No właśnie, czy to oznacza zmarnowane lato?
Absolutnie nie. Artykuł mówi jasno, bez paniki, to nie jest koniec świata i wakacji. Kluczowa rada. Nie ucz się przez całe lato. To bez sensu.
Mhm.
Sprawdź dokładnie termin egzaminów poprawkowych. Zaplanuj sobie naukę na tydzień, może 2 tygodnie tuż przed tym terminem. A resztę czasu, czyli większość lipca i sierpnia, wykorzystaj normalnie, na inne aktywności. Nie ma sensu marnować 3 miesięcy na stres i wkuwanie czegoś, co można ogarnąć w tydzień czy dwa.
Racja. Kluczowe jest efektywne wykorzystanie czasu tuż przed poprawką, a nie rozciąganie tego stresu na całe wakacje. To tylko psuje wypoczynek. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której wspomina artykuł.
Formalność.
Dokładnie. Zanim ruszysz na podbój świata, czy chociażby tej lokalnej plaży, ogarnij całą papierologię na uczelni.
Co na przykład?
No wiesz, opłaty, jakieś wpisy w indeksie czy USOSie, sprawy w bibliotece, może akademik albo umowa najmu mieszkania na kolejny rok. Wszystkie te formalności, jakieś osobiste sprawy na uczelni. Artykuł radzi. Załatw to wszystko w czerwcu, żeby mieć czystą głowę na wakacje.
To świadczy też o pewnej dojrzałości i organizacji. Czysta karta przed startem wakacji to podstawa.
Zdecydowanie. No dobrze. To mamy ogarnięte te potencjalne problemy, a przechodząc do, mam nadzieję, przyjemniejszych rzeczy, jak najlepiej wykorzystać ten wolny czas, jeśli nie mamy żadnych zaległości? Jakie są pomysły?
No i tu artykuł naprawdę rozwija skrzydła. Główny przekaz jest taki. Działaj i zbieraj doświadczenia.
Czyli nie leżeć brzuchem do góry przez 3 miesiące.
Można trochę poleżeć, ale autor mówi, bądź aktywnym graczem, a nie tylko obserwatorem życia. Próbuj różnych rzeczy, nawet jeśli czasem coś nie wyjdzie, poniesiesz porażkę. Lepsze to niż siedzenie na kanapie i oglądanie seriali non-stop.
Wakacje to idealny poligon doświadczalny.
Zgadzam się. Ten okres, szczególnie między 20 a 30 rokiem życia, jest absolutnie kluczowy dla budowania doświadczenia i zawodowego, i życiowego. Eksperymentowanie teraz jest po prostu łatwiejsze niż później.
Okej, no to konkrety. Co próbować? Po pierwsze, i tu autor jest bardzo stanowczy, praca.
Płatna.
Tak, płatna praca. Według autora to absolutny must have dla studenta w wakacje. Nawet jeśli, no wiesz, masz pieniądze od rodziców albo stypendium.
Dlaczego aż tak ważne?
Bo praca u kogoś, nie u taty czy mamy w biurze, tylko taka prawdziwa, nawet proste zajęcia typu kelner, sprzedawca, praca na produkcji, ona fantastycznie uczy. Uczy o ludziach, o relacjach, o szacunku do pieniędzy, do pracy.
Mhm. Jest jeden wyjątek, który autor dopuszcza.
Tak.
Jaki? Jeśli już prowadzisz swój własny, dobrze prosperujący biznes i zarabiasz konkretne pieniądze. Wtedy, wiadomo, rozwijasz swoje. Ale dla większości studentów praca u kogoś to cenne doświadczenie.
Zgadza się. To też, jak wspomniałaś, świetna okazja do zdobycia praktyki. A praktyka dla przyszłych pracodawców jest często cenniejsza niż sama teoria ze studiów. Im wcześniej zaczniesz budować swoje CV, tym lepiej.
To prawda. A co jeśli ktoś myśli o czymś bardziej związanym z kierunkiem studiów?
No to idziemy poziom wyżej. Staż albo praktyki. To jest idealna okazja, żeby sprawdzić w praktyce, czy ta wymarzona branża albo konkretna firma jest naprawdę dla ciebie. Taka wersja beta przyszłej kariery.
Mhm. I czasem z takiego stażu może wyniknąć coś więcej, prawda?
Dokładnie. Kto wie, może od razu wpadnie jakaś oferta pracy po studiach albo nawet w trakcie. Wiele firm traktuje staże jako formę rekrutacji.
A co z bezpłatnymi stażami? Bo to budzi kontrowersje. Warto?
Artykuł mówi, że warto rozważyć, ale pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, jeśli to jest naprawdę renomowana, prestiżowa firma, autor podaje taki kontrastowy przykład. Google kontra jakiś Januszek z Pściny Dolnej, który niczego wartościowego do CV nie wniesie.
Rozumiem. Czyli liczy się marka i potencjalne korzyści?
Tak. I drugi warunek. Jeśli faktycznie zdobędziesz tam cenne, konkretne umiejętności i doświadczenie, a nie będziesz tylko parzyć kawę. Trzeba to dobrze sprawdzić przed podjęciem decyzji.
Jasne. Co jeszcze można robić w wakacje oprócz pracy i staży?
Opcji jest mnóstwo, na przykład kursy i szkolenia, ale uwaga, autor podkreśla, żeby wybierać tylko te, które dają praktyczne umiejętności.
Czyli co na przykład?
Prawo jazdy?
Prawo jazdy jak najbardziej jest ok, bardzo praktyczne. Ale już na przykład, jak pisze autor, oglądanie całymi dniami filmów dokumentalnych o Putinie, jeśli nie studujesz politologii czy stosunków międzynarodowych, to może nie być najlepsza inwestycja czasu pod kątem rozwoju zawodowego. Chociaż oczywiście poszerza horyzonty.
Chodzi o zdobywanie kompetencji, które realnie przydadzą się w życiu lub przyszłej pracy. Okej, rozumiem. A samodzielna nauka? W dobie internetu to kopalnia wiedzy, dokładnie.
Ale łatwo się w tym zgubić. Co jest teraz na topie według autora? Na co warto postawić?
Podpowiem. AI.
Strzał w dziesiątkę. Sztuczna inteligencja AI. Autor mocno sugeruje, że warto poświęcić trochę wakacyjnego czasu, żeby poznać narzędzia typu ChatGPT, Midjourney i inne. Zrozumieć, jak działają, jak można je wykorzystać.
Zgadzam się. To jest umiejętność przyszłości. Wakacje to świetny moment, żeby zgłębić ten temat i po prostu zyskać przewagę na rynku pracy, ale też w codziennym życiu studenckim.
No i jest jeszcze jedna super ważna umiejętność. Języki obce.
Absolutny klasyk, ale zawsze aktualny.
No, bez języka to daleko się nie zajedzie, chyba że autostopem po Polsce. Chociaż i tu się przyda. Wakacje to idealny moment na podszkolenie angielskiego, niemieckiego czy jakiegokolwiek innego języka, albo naukę zupełnie nowego, a najlepiej praktyka w terenie.
Wyjechać gdzieś i rozmawiać.
Tak. Rozmawiać z lokalsami za granicą, przełamywać barierę. Nawet krótki wyjazd połączony z pracą czy kursem językowym może dać niesamowite efekty.
To prawda. To są inwestycje, które naprawdę otwierają drzwi do lepszej pracy, do podróży, do szerszego spojrzenia na świat. Artykuł wspomina też o wolontariacie. Co o tym sądzisz? Robić coś za darmo w wakacje?
Wiem, wiem, może się ktoś krzywić na ten pomysł, ale autor sugeruje, że warto spróbować nawet na krótko, na tydzień czy dwa. Dlaczego? Bo to świetnie rozwija umiejętności miękkie. Komunikację, pracę w zespole, empatię. No i dobrze wygląda w CV, pokazuje zaangażowanie społeczne.
Ale zaznacza, że to raczej opcja dla chętnych, a nie obowiązek. Jeśli kogoś to kręci, super. Jeśli nie, są inne sposoby na rozwój. Jest też w artykule taka bardzo praktyczna, przyziemna rada dotycząca mieszkania.
A tak, ważna sprawa, szczególnie dla studentów wynajmujących, płacisz za puste mieszkanie albo pokój przez całe wakacje.
No właśnie, często tak jest.
Spróbuj ponegocjować z właścicielem jakąś zniżkę na te letnie miesiące. Nie zawsze się uda, ale warto zapytać. A może to jest w ogóle dobry moment, żeby poszukać czegoś lepszego, tańszego, w lepszej lokalizacji na kolejny rok akademicki.
Kiedy jest najlepszy czas na szukanie?
Według autora właśnie czerwiec, lipiec, sierpień. Wtedy wielu studentów wyjeżdża, zwalniają się pokoje i mieszkania, jest mniejsza konkurencja niż we wrześniu. Właściciele bywają bardziej elastyczni cenowo i łatwiej coś fajnego znaleźć. Unikniesz tego szału i wyścigu szczurów we wrześniu i październiku.
Bardzo praktyczna rada, może pozwolić zaoszczędzić sporo pieniędzy i nerwów. Okej, praca była, staże były, nauka była. A co z przyjemnościami? Podróże.
No nareszcie! Oczywiście, że tak. Po pracy czy stażu należy się nagroda. Czas na podróże, Polska jest piękna, Europa kusi, może poza głównym sezonem, żeby było taniej, a może jakiś dalszy świat. Samemu, w grupie, z biurem podróży, opcji jest mnóstwo.
Mhm.
Artykuł podróżam jakiś fajny trik podróżniczy?
Tak, prosty, ale skuteczny. Jak planujesz wyjazd w jakieś konkretne miejsce, wpisz w Google nazwa miejsca plus blog. Znajdziesz mnóstwo praktycznych porad, relacji, wskazówek od ludzi, którzy już tam byli. Często lepsze niż oficjalne przewodniki.
Super patent. Podróże bezcennie kształcą, poszerzają horyzonty, no i zostawiają wspomnienia na całe życie. Warto je zaplanować jako ważny element wakacyjnego planu.
Zdecydowanie. A skoro o aktywności mowa, to jeszcze sport.
Zawsze dobry pomysł.
No, lato to zawsze dobry czas. Może więcej ulubionej dyscypliny, a może spróbowanie czegoś zupełnie nowego. Surfing, wspinaczka, joga na plaży, cokolwiek, byle się ruszać.
Mhm. No dobrze, to chyba mamy całkiem sporo pomysłów.
No i tym sposobem mamy, proszę bardzo, całą mapę drogową na naprawdę wypasione studenckie wakacje. Autor tego artykułu podsumowuje to taką zgrabną metaforą, która mi się podoba. Mówi, że najlepszy jest taki miks. Trochę pracy, trochę wyjazdów i trochę nauki nowych rzeczy. I że ten miks smakuje jak zimny drink z palemką na plaży.
Haha, ładne porównanie. Idealnie oddaje ideę balansu.
Dokładnie. I puenta jest taka. Pamiętaj, studencie, masz teraz naprawdę unikalny czas w swoim życiu. Te długie, relatywnie beztroskie wakacje. Szkoda go zmarnować, przeleżeć, prześpać, warto go wykorzystać świadomie.
Takie odhaczanie kolejnych punktów na liście. Praca zrobione, kurs zrobiony, wyjazd zaliczony. Chodzi bardziej o świadome zbieranie doświadczeń, które zaprocentują w przyszłości. Takich, które cię czegoś nauczą, coś ci dadzą na dłużej.
Mhm.
Może warto zadać sobie takie pytanie na koniec przed rozpoczęciem wakacji. Co konkretnie chcę wynieść z tego lata dla siebie? Jakie jedno, może dwa doświadczenia, umiejętności albo chociaż wspomnienia mogą okazać się kluczowe za rok, dwa albo nawet 5 lat? Co będzie tym moim fundamentem?
O, to jest świetne pytanie na zakończenie. Pytanie, z którym warto zostawić naszych słuchaczy. Dzięki wielkie za wysłuchanie tej naszej, mam nadzieję, inspirującej analizy wakacyjnych możliwości dla studentów, opartej na artykule z Magister na 5.
Dzięki również.
Życzymy Ci naprawdę udanego, wartościowego i niezapomnianego lata. Odpoczywaj, działaj, ucz się, podróżuj, miksuj dowolnie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.